Cześć, witam was w następnym odcinku, w następnej konkurencji, jaką jest po prostu, no, zniszczenie dwóch samochodów, ale to przez <laughs> jednego bombnięcie. No i mamy tutaj, kurczę, dość stromy klif. No to co, zaczynajmy, nie? Uderzymy sobie go centralnie. Może tak w środku wejdę. Boom! Nice. Fajnie, super to wygląda jak w zwolnionym tempie, nie? To wszystko się dzieje, kurde. O, ale tak słabo te... Tu chyba może walniemy. Uuu, dobra. Tamtego nie widać, co się z nim stało. Ale to nie za specjalne ma obrażenie. O, chociaż. <laughs> Sukces. Słaby. Trzecie miejsce. Jeszcze raz. Dobra, uderzymy go teraz w prawy bok. Puu. Teraz ten czarny oberwie dużo bardziej, mi się wydaje. No. Jeszcze leci. <laughs> Uuu. Drugie. Kurczę, nie no, jeszcze musimy. Jeszcze raz spróbujemy. Teraz spróbuję go w lewy tutaj. Od strony silnika, nie?
No, <laughs> fajnie. Skróciłem go trochę. Jeszcze. Pięknie. No ale mniej punktów, mniej punktów. Kurczę, to pierwsze miejsce musimy zająć. Dobra, i jeszcze raz ze dwa razy spróbujemy i lecimy kolejny. Spadnie. Kurczę, drugie. Ostatni raz, słuchajcie, ostatni raz. No chyba dużo gorzej będzie. Dobra, ale przejdziemy do następnej konkurencji. Nie udało się. Dobra, ale mamy następną. Zobaczymy kolejne. A tak będzie wyglądała kolejna konkurencja, czyli widzicie, no, przejazd przez jakieś takie wertepy, skok, wertepy, skok, wertepy. Chyba jeszcze skok i w mur. No kto to wymyśla takie piękne, piękne po prostu trasy, no. Jedziemy. U! Misa olejowa została uszkodzona.
A! No ciekawe, ciekawe. Ale to ładny tu wynik. Zobaczcie, pierwsze miejsce, już za pierwszym razem. Ale jeszcze zróbmy 4 sobie próby. Tu zwolnię troszeczkę. Żeby tutaj nabrać. No, chyba lepiej O kurde. Oj. Ale też pierwsze miejsce. Uszkodzenia. No i czas. No to ładnie. Dobra. A teraz tak pójdziemy na maksa, na szybkiego. O, patrzcie, je, sukces! Nice. Przy trzecim razie. Dobra, jeszcze dwie próby. Teraz sobie może bokiem jakoś skoczę. Postaram się na hamulec ręczny zaciągnąć. Przy tym drugim wyskoku, nie? Może bokiem się jakoś tam uda to... Kurde, aj, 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 co to było? Uuu, <laughs> co to było? No nic, kiepsko. Kurde, mur nie do ruszenia. No dobra, lecimy kolejną konkurencję. A i tak pierwsze, zobaczcie. Nice. Kolejna konkurencja to działo. Za pomocą działa wystrzelimy kulę, która ma trafić, no, pojazd, który stoi tam przed działem daleko i zniszczyć. Niby prosta sprawa. Zobaczmy.
Wystrzelmy sobie teraz z tej pozycji, co jest. Po prostu aj, trafi czy przeleci obok? Chyba nad. O, no dużo nad. Musimy się wycofać troszeczkę. Jedynie co możemy działać tą armatą do tyłu, do przodu, na boki. Dobra. Myślę, że już sobie ją troszeczkę oddalili. Strzelaj. No na pewno trafimy. Uuu. <laughs> Kurde. No. Ale tylko 584, trzecie miejsce. Dobra, jeszcze raz idziemy. Troszeczkę chyba za bardzo cofnąłem. Aj. Nie, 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 nie trafi. Dlaczego nie przeleciało tak? Dobra, jeszcze raz. Za wysoko. Kurde. A czy ja widzę? Czekajcie, nie. Nic nie widzę. Myślałem, że kamerą będę widział. A teraz to już w ogóle tak troszeczkę se skręcę. Uuu, ale tam to milimetry muszą być. Dobra, sobiutko. No teraz znowu trafię chyba mu w bok. Znaczy w bok, no nie centralnie, nie? Ach, kurde. Dobra. Słabo, słabo. Ostatni raz, słuchajcie. Kurde. Nie, no nie wiem. Dobra, celujemy. Aj, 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 dupa zbita. Drasnę chociaż... Aj! <laughs> Milimetry, milimetry. Dobra, ale... Dobra, jedziemy na następną konkurencję po prostu. Kolejna konkurencja to przejechanie toru. Pewnie na czas. No tak wygląda z góry. I oto tym samochodem. No to co, jedziemy.
No i co? Tutaj, kurde, nie widać tej trasy zbytnio. No ale przyjechaliśmy, no ten czas trochę pewnie nie za specjalny, ale nic specjalnego, powiem wam szczerze. No, sukces, słuchajcie, pierwsze miejsce elegancko. Przechodzimy do następnego. Kolejna konkurencja to jest zjechanie ciężarówką na sam dół. <laughs> Kurwa, no to... Ciekawie, ciekawie. To w taką, kurde, porządną ciężarówką. No co, jedziemy, no co to tam? Co tam nas ten? No czekajcie, muszę... Szkoda, że ta kamera jest jakaś... Nie ma innych. Nie widzę w ogóle. O kurde! O kurde, stój! Czekajcie, ale dobra. O, nie! Dobrze było! <laughs> Nie, ale jedziemy! O nie, nie jedziemy. Nie jedziemy już. Koniec. Jeszcze raz, jeszcze raz. Pojadę tak z kamerą niestety chyba taką. Bo nie... Znaczy tak, tutaj to muszę... O Jezu, właśnie już. <laughs> Da radę. Da radę, da radę. Wstawaj. Pa. Chyba nie da rady. Tu muszę dobrze wjechać. Tu już hamować. Sukces. Ale czemu? Ale to chyba co czasu brakło, co? Nie, no to powtórka. Well done. Bezsensowne zniszczenie z górki. Jeszcze raz, słuchajcie. Nie wiem. Wydaje mi się, że to jest na czas? Tak. To się nie da tak.
O! No dobra, no. <laughs> W każdym bądź razie przyjechaliśmy. Może następną konkurencję wybierzemy, słuchajcie. Kolejna konkurencja to jest skok i tu mamy zrobić policyjnym autem i skoczyć, słuchajcie, i zniszczyć ten amerykański, no, w zasadzie dwa tutaj są amerykańskie, no dobra, no, auto, no w każdym razie jedziemy. Pytanie, najpierw jadę na maksymalnej prędkości. Daleko jest? No gdzieś tu blisko. O, chyba przeskoczyłem. No trzeba wolniej, chyba to wolniej, stanowczo wolniej trzeba to zrobić. <laughs> Kurde, <laughs> troszeczkę za wolno. Kurde, no. Chociaż go dotknę? Kurde, no nie. No jednak trochę szybciej trzeba. Stanowczo troszkę szybciej. Ostatni raz, słuchajcie. Jak to nie, to lecimy kolejną. Ciężko powiedzieć, z jaką prędkością tutaj najeżdżać. No. Ajajaj. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Już trochę lepiej. Precyzja. Uszkodzenia 35. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Kurczę, no. Sukces. Trzecie miejsce. Jeszcze raz. Ostatni raz, ostatni raz.
A, dostał! O, samolot też tam jest. Dostał. Tylko że nie centralnie. Ale dostał. 176. No dobra, no ale drugie miejsce. Dobra, lecimy kolejną konkurencję. Kolejna konkurencja to musimy przeskoczyć oto tym samochodem, no prawie jak Mercedes chyba. Uderzyć się w mur, przeskoczyć, uderzyć w mur i wylądować jak najdalej. No to co, jedziemy. O, ładnie. To jeszcze można sterować nim podczas lądowania. Kurde. Nie wiedziałem. A, sukces. Patrzcie, jeden punkt tam zabrakło. Jeden punkt. Dobra, chodźcie jeszcze raz spróbujemy. Wow! Jeszcze dalej! O, <laughs> sukces! Pierwszy, jeszcze byśmy dalej pojechali. No dobra, następna konkurencja. Kolejna konkurencja to tym czymś mamy przeskoczyć to. <laughs> Dobra, jedziemy. O kurde. Czuć moc. O nie! <laughs> O kurde, miałem nad, a nie pod. O kurde. Tam, ale, ajajaj, jeszcze raz, jeszcze raz. Kurde, tam normalnie jest przecież ta. Ale no nie było widać, to jest takie malutkie, przy takich prędkościach, wiecie co? A, kurde, ten samochód aż... Jezu. Krzyczy szybciej. Kurde, to się ciężko prowadzi. Teraz. Wow! O kurde, na dzień dobry kamion. No ale chyba wynik powinien być oszałamiający.
Kurde, coś mało. Bezsensowne. Jeszcze raz. Trzeba chyba prosto się ustawić tam. Czy po ten, no ale to jest proste, to jest trudne. Nie, żeby zapanować na nim jest naprawdę ciężko. Teraz będzie dobrze. Musi być dobrze. I chyba że autostrada jest krzywa. <laughs> Jejku, to się nie da. Ciężko, panowie, coś zgubiłem. <laughs> Kurwa. Jeszcze raz. Ale kurde, to jest problem. Bo autostrada tam powinna być prosta chyba, nie? Może trochę kurde, no nie wiem. Przyjadę obok. Postarałem się tak trochę w lewo tam. Żeby ucelować tą autostradę. Uuu, no, teraz tak, ale widzicie, o, no właśnie. Jeszcze bardziej w lewo, bardziej w lewo. Bardziej w lewo troszkę. Albo chociaż żeby wylądować na tym pasie, nie? Ale to się nie da tak. Nie da się. Drugie miejsce. Dystans. To chodzi o dystans. A, blokada pokonana. Dystans. Dobra. Jeszcze raz. Ostatni raz, słuchajcie. Ostatni raz. Będziemy tak. Lepiej będzie widać, o co mi chodziło. Naprawdę ciężko jest zapanować. Tutaj, tutaj, żeby go... Ajaj, no właśnie, wyprostowało go, no. Aj, ale dobrze, dobrze. Kurde, ten sam kamior, no, co ostatnim razem. Myślicie, że się da jeszcze coś z autem zrobić? <laughs> Będzie jeździć? Ale 882, no to już tak jest sporo, nie? Ostatni raz, słuchajcie, ostatni raz. Pełne skupienie, słuchajcie. Tutaj jest zbyt ciężko. Teraz już tak... Ile mogłem?
Tu rekord, rekord, tu nie ma bata. Patrzcie, jeszcze. Ostatnia. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Lecimy kolejną konkurencję. A, to już jest, słuchajcie, to już jest koniec. To już jest koniec, widzę. No i to tak, czyli... A, z armaty nam się tutaj nie udało nic. No, ale spoko. Dobra, tutaj 1000, tu dwa razy. Dwa razy po 1000 żeśmy nawet ładnie tutaj dali. Nie, no tu raz 800 też full. No dobra, może być, może być. No dobra.